Cześć, witamy Was w nowym filmie na naszym kanale. My dzisiaj z Bianką postanowiłyśmy sobie zrobić babski dzień i idziemy do kina, nie? Mhm. Na bajkę Żywioły. Mam nadzieję, że będzie fajna. Po zwiastunach wydawała się całkiem, całkiem, więc sobie idziemy, tak?
Tak, potuptamy sobie. Tup, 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 tup.
Mamy jeszcze troszkę czasu, bo seans zaczyna się czternasta trzydzieści. Jest teraz trzynasta pięćdziesiąt pięć, no ale wiecie jak to jest.
Mogę się napić?
Nie, to jest jakaś woda, nie wiem skąd ona jest. Nie, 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 tego to nie pijemy. Daj. Mama tu musi zrobić w aucie porządek. Że czternasta pięćdziesiąt, co mi tutaj lata? No co to jest? Bianka! Bia... Bianka, przestań, bo ci to zabiorę. Także mamy jeszcze troszkę czasu, ale wiecie jak to jest. Popcorn, bilety, siku i te sprawy. Trochę schodzi, więc zbieramy się. A ja tutaj powiem wam, dawno w tym kinie nie byłam. To jest taki IMAX w Katowicach. Tutaj też jest kino trzy D. Mm, ostatni raz tu byłam jeszcze jak... Nie, Bianka już chyba była. No, ale była, no nie wiem, może miała z dwa latka. Więc dawno tutaj nie byłam i się pozmieniało. Pozmieniało się w sensie z miejscami parkingowymi. W Katowicach, jak i podejrzewam w większych miastach, no jest problem z tymi miejscami, żeby sobie zaparkować jakoś tak na spokojnie, blisko mm, punktu. E, natomiast tutaj zawsze był taki parking duży i on był za darmo. No teraz natomiast właśnie patrzę i jest płatny, ale podjeżdżam. Szlaban jest otwarty i na tym całym, wiecie, co się klika, żeby bilet wyszedł, pisze proszę jechać. No to pojechałyśmy. Także zapytałam się tam, jak mam zapłacić, bo potem wiecie co, no nie chcę mieć jakiegoś mandatu. Jedyne co jest spoko, to to, że dla klientów kina IMAX e, cztery godziny są za free, więc to jest ok. Więc nie tracimy czasu i lecimy. A ja w tym aucie to płonę, po prostu płonę i leje się ze mnie. Ty włączyłaś muzyczkę?
Nie no, nie.
To dziękujemy bardzo. Do widzenia.
To dzięki mnie.
Bianka jest niesamowita. E, nie wiedziałam, jak opłacić ten parking, a Bianka zaczęła naciskać wszystkie guziki, jakie tam są. Melodyjka się włączyła i nam pan zaraz e, zadaje pytanie: słucham, w czym mogę pomóc? A ja, e, <clears throat> przepraszam, jak opłacić parking? Dzisiaj jest za darmo. Także, <laughs> także darmożka, idziemy na seans.
In a perfect world, you're with me. In a perfect world, you love me. I can dream, and I'm sure I'm hurting no one.
I can lean on the hope that you're that someone who always wanted me and always longed to be in a perfect world. You're with me in a perfect world. You kiss me and you feel the thrill. It gives you chills like it does me. You love me in a perfect world. In a perfect world. In a perfect world. In a, in a, yeah. In a perfect world. Ooh, I believe that there's bound to be that person, yeah, that I need, and I know one thing for certain, yeah. Oh, that you're the one, and we'll have some fun in a perfect world. You're with me in a perfect world. Oh, you kiss me and you feel the thrill, and it gives you chills like it does me. You love me in a perfect world. In a perfect world. Oh, yeah. In a, in a, in a perfect yeah, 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 yeah. Can you show that you feel for me the same way? Uh, and you know we can plan to start out today, yeah, yeah. To live our fantasy, knowing we will be in a perfect world. Oh, you're with me in a perfect world. You kiss me and you feel the thrill, and it gives you chills like it does me.
Mamy Supermana, mamy Ironmana.
You love me
No powiem wam, że czuję się bezpiecznie.
in a perfect world. Ooh, baby, you, you kiss me, yeah, and you feel the thrill, and it gives you chills.
My już po seansie i powiem wam tak. Jak ci się podobała bajka? Może Bianki zapytamy najpierw. Tak? Podobała ci się? A co ci się w niej podobało najbardziej?
Ogień.
Ogień. Ta dziewczynka, tak? Czyli bohaterowie. Powiem wam, że bajka bardzo fajna, ale no nie taka, hmm, jak to powiedzieć? Chodzi o to, że ta, ta bajka po prostu poruszała bardzo ważne i istotne kwestie. To nie była taka, wie, wiecie, głupiutka bajeczka, no nie. Może zapytam się, Bianka, ciebie, co ty wyniosłaś z tej bajki? Coś, czego się nauczyłaś z tej bajki?
Nic.
Niczego się nie nauczyłaś.
Czy bajki są fajne?
A, bajka się, Bianka się nauczyła tego, że bajki są fajne. Okej.
Po seansie poszłyśmy jeszcze na maszyny. Kupuje się tam za pieniądze żetony, tymi żetonami się gra i tak jak dobrze nam pójdzie w grze, tyle jak gdyby maszyna wypluwa nam takich biletów. Później te bilety się kłada do maszyny, ona je przelicza i za te punkty z tych biletów możemy sobie po prostu jakieś wybrać gifty tam. Bianka sobie wybrała takiego slime'u gluta, taką latarkę, popita, takiego jednorożca, no i bańki. A co ty mówisz, że te bańki to co? Jakiś glut? To nie bańki, ale ładne bańki robi. Ej, jakie twarde, jakie mocne, ty! To jest takie... Jakie dziwne bańki. Nie widać, ale takie dziwactwo. Pokaż to.
Dotknij sobie.
Faktycznie, to jest po prostu, słuchajcie, to, ten płyn się po prostu tutaj przelewa jak... Czekaj, potrzymaj te rzeczy. Takich baniek to ja, słuchajcie, jeszcze nie widziałam. Ten płyn tutaj jest tak gęsty, widzicie to? Się normalnie jak płyn do mycia naczyń przelewa. Patrzcie, bo nie uwierzycie. Pomaczam sobie trochę tutaj palce w tym płynie i normalnie on jest jak, normalnie jak klej. Straszne dziwactwo. Pierwszy raz spotykam się z takim płynem do baniek. Siedziałam z Bianką z tyłu, nie? I nagrywałam. Patrzcie na mój fotel z tych baniek. To są normalnie te bańki. No, jakieś bańki Terminatory. No i taka niespodzianka, lusterko też dostało bańką. Ciekawe, czy uda mi się ją... Jezu, nie wiem, czy to widzicie. Hmm.
In a perfect world, you're with me. In a perfect world, you love me. I can dream, and I'm sure I'm hurting no one. I can lean on the hope that you're that someone.
Przyjechałyśmy jeszcze do Ikei się posilić, bo o samym popcornie człowiek żyć nie może. I tutaj w Ikei jest bawialnia i Bianka tam bardzo chce iść. Problem jest w tym, że Bianka ma kroksiki, czyli ma gołe stópki, a tak z gołymi stópkami średnio, więc będę pożyczać jej swoje skarpety. Tak? Zobaczymy, czy się nie będą spadać z nóg. Najwyżej je lekko gumkami po boku złapiemy.
And always long to be in a perfect world. You're with me in a perfect world. You kiss me and you feel the thrill.
It gives you chills like it does me. You love me in a perfect world.
Chodziło mi właśnie o tą zabawkę, ale niestety jest chwilowy brak e, artykułów w magazynie, ale pani mi sprzeda z ekspozycji taniej. Może być, to jest niezniszczone, wszystko jest tutaj, tym się nikt tutaj nic nie bawi, więc spoko. Podjedziemy sobie jeszcze pod paczkomat, bo przyszła mi przesyłka mm, katarek do noska, do odsysania glutków e, i taka końcówka do odkurzacza, bo akurat ten odkurzacz, który my mamy, nie ma takich okrągłych rurek, tylko one są takie, takie zaokrąglone prostokąty. No i te katarki niestety nie pasowały.
In a perfect world. In a, in a, yeah. In a perfect world. Ooh, I believe that there's bound to be that person, yeah, that I need, and I know one thing for certain, yeah. Oh, that you're the one, and we'll have some fun in a perfect world.
Dzień dobry, na pokazie talentu. Tu Bianka mówi z tańczącymi bańkami.
No, bajki sama taniec. <laughs> Dobra, chodź, wracamy. Dobra, mamy przesyłeczkę. Ciekawa jestem, czy ta końcówka w ogóle będzie pasowała do tego odkurzacza. Mm, to jest to? Czekajcie, coś mi się nie zgadza.
I'm mama, kochana.
W paczkomacie czekają dwie paczki, a ja wyciągam tylko jedną. Mhm. Ale gapa ze mnie. Idę jeszcze raz, czekaj. Czy to się będzie dało jeszcze raz otworzyć?
Mm, mhm. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham
<laughs> Dobra, dało się. Dało się jeszcze raz otworzyć. Okej, no właśnie, bo dwie rzeczy zamówiłam. Tutaj jest ta przeduszka, znaczy przeduszka, ta, jak to się nazywa? Nie przeduszka, tylko, tylko co?
cię. Łóżka, łóżka.
Adapter do odkurzacza. No, no dobra. Będziemy patrzeć w domu, zobaczymy. A tutaj mamy ten katarek. A tu mamy ten katarek i... Mm,
Mama, czarny kot, patrz tam.
no. Uuu. Także mam ten katarek, bo słuchajcie, no nie możemy się odgrzebać z tych chorób. Ja nie wiem, o co chodzi.
Teraz nie ruszę, bo ci kot w, pod auto wszedł.
Kota mamy pod autkiem? Dobrze. On ucieknie, jak ja zapalę to auto. Ale będziesz patrzyła najwyżej i jak powiesz mi, kot wyszedł spod auta, to wtedy ruszymy, dobra? Eee, no, co ja mówiłam? Aha, no, że z tych chorób nie możemy wyjść. Jest lato, ja myślałam, że latem się, wiecie, no nie choruje, albo przynajmniej rzadziej, natomiast no Nas ciągle jakieś te choróbska dopadają. Najpierw Bianka miała to swoje przeziębienie, na szczęście tego drugiego już Aaron nie załapał. Natomiast później Aaronowi zaczęło jakoś ropieć oczko jedno dosyć mocno, więc dawaliśmy mu kropelki, wycieraliśmy, taki był troszkę niespokojny. Z oczkiem ok, dwa dni później zaczął kaszleć, teraz ma glutki w nosie, no wiecie, takie dziecko jeszcze tak za bardzo nie potrafi buzią oddychać, tylko tym noskiem, więc ten zapchany nos mu dość przeszkadza. No i ten kaszel wybudza go z drzemek, a dajcie spokój. Ja już, słuchajcie, zaczęłam obserwować ostatnio dużo mm, takich profili, e, które mówią co nieco, po pierwsze o jedzeniu, bo wiadomo, że odporność w głównej mierze bierze się z brzucha, e, z tego jak się odżywiamy, ale też zaczęłam obserwować właśnie takie profile, jak wzmocnić tą odporność, szczególnie od dzieci. No i kilka przemyśleń mam i niedługo zacznę działać, bo odporność najlepiej podobno budować latem, a nie jesienią czy zimą, bo wtedy to już jest za późno na budowanie odporności. Wtedy ta odporność już powinna być zbudowana. Uuu, ten katarek wygląda tak. Aha, to jest chyba do czyszczenia. Są jakieś końcóweczki, różowa i niebieska.
Poka.
No tutaj różowy dzidziuś, a tu jest niebieski dzidziuś.
O.
To nie wiem, czy, żeby, czy jak ma się dwójkę dzieci, to żeby odróżnić, który kogo. No ale nie, no bez sensu, bo przecież to i tak się myje, wyparza. Nie wiem, dobra. My już mamy jeden katarek w domu, ale mamy taki do wciągania glutu, wiecie. Ale ja po prostu ciągnę, ciągnę, ja się zapowietrzę prędzej niż mu tam te gluty wyciągnę. Jakoś, no nie wiem, mam chyba słaby ciąg. Więc no taki do odkurzacza myślę, że się lepiej trochę sprawdzi. No ale właśnie potrzebny mi był ten adapter, bo tak to, to w ogóle nie pasowało do tego i powietrze uciekało bokiem. Dobra, rozwaliłam tu wszystko, nic, posprzątamy zaraz i jedziemy do domu. Paczkomat mam blisko, więc lada chwila będziemy w domciu. A słuchajcie, zeszedł nam cały dzień. Wyjechałyśmy do tego kina, była, nie wiem, trzynasta, jakoś tak. Jest dwudziesta trzydzieści, dzień dobry, ja muszę jeszcze wykąpać Arona. Cześć, witam się już z Wami kolejnego dnia w trochę uflejanej bluzce, ale nie chcę wchodzić do sypialni, a tam mam ubrania, bo Aron właśnie ma drzemkę. Wczoraj, jak mogliście widzieć, byłyśmy z Bianką w kinie na mm, bajce. No i po seansie nagrałam Wam co nieco, jakie mamy odczucia i przemyślenia, czy nam się podobała ta bajka, czy nie. No ale pierdoła jest ze mnie i włożyłam aparat Położyłam go jak gdyby na górze fotela i przyczasnęłam go zagłówkiem, żeby się trzymał i nie spadł. Natomiast zagłówek oparł się o mikrofon i ten dźwięk się nagrał taki se, więc nagrałam Wam to jeszcze raz, tym razem już bez Bianki, bo jest właśnie na spacerze z tatą, z Grześkiem. Byłyśmy na bajce, mówiłyśmy Wam żywioły, ale naprawdę nazywa się poprawna, mm, poprawny tytuł to jest Między nami żywiołami. I bajka ogólnie jest super. Nie wiem, słuchajcie, może ja jako osoba dorosła interpretuję tą bajkę nad wyraz. Niemniej jednak uważam, że no, mm, porusza ta bajka wiele takich istotnych kwestii, na przykład relacje. Czy to relacje w rodzinie, czy to relacje w związkach. Pokazuje, jak ważna jest rozmowa w tych relacjach, jakie mogą być po prostu no, niedomówienia, jak możemy nie zdawać sobie sprawy, czego tak naprawdę od nas oczekuje druga osoba, tylko przez to, że brakuje tej komunikacji, tej rozmowy. Wiecie, że niekoniecznie trzeba spełniać aspiracje e, czyjeś, czy to taty, mamy, babci, cioci, kolegi, koleżanki, obojętnie, tylko podążać własną drogą, robić to, co nas interesuje, to, co my czujemy, bo no słuchajcie, za nas życia nikt nie przeżyje. Ale słuchajcie, ta bajka porusza też ważną kwestię, moim zdaniem, akceptacji. To znaczy jedna grupa społeczna, w sensie żywioł, jest odtrącany. W tym przypadku jest to ogień. Żywioł powietrza, żywioł wody i ta ziemia tam jako drzewa przedstawiona, jak gdyby żyją razem, chodzą sobie raz, razem na imprezki jakieś, mecze i tak dalej. Natomiast ta grupa społeczna, ogień jako potencjalnie niebezpieczna, jest tak z dala, oni właśnie nie uczestniczą w tych e, wydarzeniach, imprezach, każdy się jakichś takich boi, krzywo na nich patrzy e, i tak dalej. Stworzyli sobie jakby taką własną przestrzeń, w której jak gdyby oni sobie żyją. Pojawia nam się tutaj też wątek miłosny e, i e, łamią wszystkie schematy, bo łączy się woda z ogniem. A czy im się uda, to sobie idźcie do kina i się przekonajcie. Pokazuje też ta bajka to, aby właśnie łamać te utarte schematy, no i że ta prawdziwa miłość naprawdę wiele potrafi przezwyciężyć. Jeżeli macie czas i zastanawiacie się, czy iść do kina i na co, to ja Wam polecam naprawdę serdecznie to Między nami żywiołami. Nie wiem, czy to się już kończy, bo jak ja patrzyłam na te seanse, to były chyba tylko trzy albo cztery dostępne godziny, no to trochę mało, więc być może ta bajka już trochę leci i już w kinach mm, powoli ją, wiecie, wycofują. A co Wam jeszcze pokażę, bo y, ta bajka była, jest chyba hitem w tym kinie. Mm, I z tej racji oni czasami robią takie te tematyczne kubki, które sobie można dokupić do zestawu.
E, I słuchajcie, no takie badziewie, że naprawdę szkoda na to pieniędzy. piętnaście złotych to kosztuje, a temu gostkowi tutaj, o, już normalnie facjata się praktycznie starła, a ten kubek był tylko raz lekko przepłukany wodą, ale to nieważne, że był raz przepłukany wodą, bo my jeszcze z kina nie wyszłyśmy dobrze, a on miał już, e, no, taką e, sytuację na twarzy. Wczoraj wróciłyśmy późno, więc już nie patrzyłam, ale zaraz zobaczę, czy ten mm, adapter do tego odkurzacza pasuje. Jak będzie pasował, to naprawdę to będzie spoko opcja dla osób, które mm, też mają takie no, dziwaczne te końcówki w tych odkurzaczach, a potrzebują właśnie do nich zamontować te katarki. A zobaczmy, czy to zadziała. Tak, tutaj już mamy trytytki. Mój mąż przegiął z siłą. Ale dobra, zobaczmy tą rurę. O! No, będziesz pasować, czy nie będziesz pasować? Słuchajcie, jest, jest szansa, jest no elegancko. A to? No trochę, trochę płytko, ale wchodzi. Dobra, potem to przetestujemy i zobaczymy, ale może coś z tego będzie. Może coś z tego będzie, słuchajcie, no ale adapter pasuje idealnie, powiem wam. Dobra, jak macie, o, też takie końcówki, taki kształt, to oryginalna przejściówka z Electroluxa, czterdzieści złotych chyba, jakby to kogoś interesowało. Jak widzicie, kupiłam wczoraj tą zabawkę z ekspozycji i zamiast stu pięćdziesięciu złotych zapłaciłam za nią sto dziewięć, a w ogóle nie jest zniszczona. <laughs> Nic a nic. Nikt się tym nie bawi, to tylko tam stoi. Więc uważam to za spoko deal. Czemu nie? Wiecie, jak jest Media Expert, czy jakieś takie elektroniczne sklepy, no to wiadomo, że te rzeczy z ekspozycji tam wszyscy te guziki naciskają, przyciskają i tak dalej, więc można kupić uszkodzoną rzecz. Natomiast tutaj taka zabawka, co tu można popsuć? Nic. To jest wszystko o, wyciągane, także nic nie jest odrapane, porysowane, po prostu jak, jak nówka, tak? A panu Aronowi się podoba nowa zabawka? Mruczku? Mruczku? Podoba się? No chyba się podoba, co? Co ty tak mruczysz dzisiaj? Co ty tak mruczysz dzisiaj, co? Powiem wam, że na razie to go bardzo interesują tutaj te kręciołki po bokach, co? Tak? Kręci się tu? Hops. Nawet sobie sam rączką kręci, nie?
No? Nawet zaprezentujesz, tak? Zaprezentujesz? No pięknie! O, jak pięknie kręcisz, no synek, no wspaniale! No ekstra! No!
Me the same way. Uh, and you know we can plan to start it today. Yeah, yeah.
Powiem Wam jeszcze tak na koniec, że wiem, że te filmiki się pojawiają e, rzadko. Mm, będę oczywiście starać się je kręcić w miarę możliwości jak najczęściej. Ale ostatnio jedna rzecz mnie bardzo zaskoczyła i e, ucieszyła. Pod ostatnim filmem jedna z Was napisała mi komentarz z zapytaniem, kiedy będzie kolejny filmik, bo od dwóch tygodni nic się nie pojawia. No i e, słuchajcie, <laughs> ucieszyła mnie ta e, wiadomość, to pytanie, bo ja nie sądziłam, że ktokolwiek czeka na nasze filmiki, że na zdrówko, że wyczekuje kolejnych odcinków, kolejnych vlogów. Więc Natalia, dzięki Ci serdecznie, zmotywowałaś mnie. To już koniec tego filmu. Ja teraz e, wybieram się na kroki, bo ostatnio stawiam na e, ruch, na wrócenie do formy. Dzięki, że byliście e, z nami i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Buziaczki, pa!
You love me in a perfect world.